Rozciąganie mięśnia czworogłowego. Bardzo ważne jest, aby noga wykroczna, czyli ta, która znajduje się z przodu, była ustawiona w taki sposób, aby kolano znajdowało się mniej więcej na tej samej wysokości, co wasze śródstopie, czyli należy unikać wypychania kolana do przodu. Następnie miednica powinna być ustawiona prostopadle do tej nogi dolnej i zginamy drugą nogę. Poproszę o chwycenie się za kostkę. I chwytamy za kostkę. Teraz bardzo ważne jest, aby dokręcić miednicę w taki sposób, czyli prawe biodro idzie do ziemi, lewe idzie troszkę do góry, tak aby miednica była pod kątem prostym w stosunku do osi kończyn i należy tą pozycję utrzymać około cztery minuty. Tutaj z powrotem odwołuję się do badań przeprowadzonych w Padwie, o których wspominałem w odcinku dotyczącym strzelającego palca. Niestety, żeby rozciąganie miało sens, to musi być wykonywane około cztery minuty dla kończyn dolnych w pozycji statycznej. W statycznej pozycji dlatego, ponieważ wtedy jesteśmy w stanie osiągnąć około dziewięćdziesiąt procent maksymalnego rozciągnięcia mięśnia. A zatem nie ma sensu sprężynować, nie ma sensu szarpać. Siła, z jaką powinniście wykonywać to ćwiczenie, nie powinna powodować mocnego bólu, co najwyżej ból średni. Można też to ćwiczenie wykonać przy użyciu zwyczajnego krzesła. Tak to ćwiczenie wygląda z wykorzystaniem zwykłego krzesła w domu. Bardzo ważne jest, aby kończyny były w osi i aby miednica była skręcona, czyli prawa strona miednicy idzie w dół. Tą samą pozycję należałoby utrzymać około czterech minut. Ważniejsze jest, abyście dokręcali miednicę, ewentualnie przesuwali kolano nogi wykrocznej do przodu, a dopiero na samym końcu dociągali kostkę do pośladka, ponieważ jeżeli zbyt mocno będziecie dociskać kostkę do pośladka bez wcześniejszego przygotowania tych elementów, o których wspomniałem, ryzykujecie podrażnienie rzepki, ryzykujecie podrażnienie więzadła rzepki, przedniej okolicy kolana i niestety także łąkotek. Dlatego zachęcam, aby najpierw wyciągnąć nogę wykroczną mocno do przodu, następnie dokręcić miednicę i wtedy dopiero ewentualnie dociągać kostkę czy piętę do pośladka. Jak rozciągnąć mięsień biodrowo-lędźwiowy, a raczej jego część lędźwiową? Część lędźwiowa będzie się przyczepiała do wyrostków poprzecznych odcinka lędźwiowego kręgosłupa, następnie będzie szła do przodu pod więzadłem pachwinowym i przyczepiała się do przyśrodkowej części kości udowej. Teraz, aby wykonać rozciąganie lewej strony, czyli lewego mięśnia lędźwiowego, poprosimy pacjenta o wykonanie zakroku lewą nogą, czyli lewa noga mocno do tyłu, prawa do przodu. Następnie prosimy pacjenta o mocne napięcie mięśni brzucha i podwinięcie kości ogonowej pod siebie, czyli wykonanie takiego właśnie ruchu. Potem dodajemy skłon boczny w przeciwną stronę, ponieważ mięsień przyczepia się nam tutaj, chcemy go maksymalnie rozciągnąć, a następnie prosimy pacjenta, aby uniósł rękę lewą i spróbował sięgnąć za coś do tyłu. Bardzo ważne jest, aby utrzymać mięśnie brzucha napięte. Pacjent prawą ręką może się podeprzeć o leżankę, o krzesło, o stół, tak aby utrzymać równowagę. Aby zwiększyć intensywność, możemy poprosić pacjenta o zgięcie prawego kolana i przesunięcie się do przodu. Wtedy zwiększamy napięcie w okolicy pachwiny. Dziękuję bardzo.
To rozciąganie, tak jak większość rozciągań na kończyny wolnej, należałoby utrzymać przez około cztery minuty w pozycji statycznej. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że tych kilka elementów rozciągających przyda Wam się w domowej walce z bólem. Do usłyszenia.